W dzisiejszym odcinku największe stado bydła polskiego czarno-białego nizinnego. Odwiedzamy hodowcę Czesława Wojciecha Kulczyka, który prowadzi gospodarstwo w miejscowości Odmy w województwie warmińsko-mazurskim. Jesteśmy w oborze, gdzie przebywa 70 krów dojnych i buhaje.
A tu masz jeszcze jednego byka, co on paruje czy poselski?
Zakończył się dój, za chwilę krowy wyjdą na okólnik i dostaną paszę, a następnie pójdą na pastwisko.
Bo od małego tutaj stał i
Jak się nazywa i skąd go masz?
fundusz i to jest też byk z naszego stada, nie? Bo tak mamy na tyle różnorodną genetykę, że sami sobie możemy nawet buhaje produkować, jesteśmy samowystarczalni, nie?
Fundusz.
Całe stado liczy 200 sztuk.
Tak, tu będzie około 70 sztuk i 10 krów tam będzie zapuszczonych.
A tu jest drugi. Co? Czy ty byków masz? A masz.
To jest ten, co właśnie na rzeźni będzie.
Aha, dobra.
Miał być też rozpłodnikiem, ale się okazało, że ma wadę racic tylnych.
Krowy wychodzą z obory po doju na zadaszony okólnik, tutaj dostaną śrutę zbożową. Ustawiają się przy stole paszowym, gdzie będzie zadawana śruta i grzecznie czekają. Stado jest spore, więc proces wyjścia z budynku trochę trwa. Trochę luksusu. Krowy się niecierpliwią, gdzie jest ich pasza? A w tym czasie gospodarz śrutuje pszenicę. I w końcu zaczęło się zadawanie paszy. Krowy jedzą łapczywie. Jest to bardzo wartościowy pokarm dla nich i dla produkcji ich mleka. Spóźnione sztuki przechodzą do przodu, gdzie jest jeszcze miejsce.
Baca. To ta jest baca, ta pierwsza.
Gospodarz podgarnia paszę bliżej pysków zwierząt, tak aby nic się nie zmarnowało.
Tak?
Nie, Atena.
Atena. To jest piąta najstarsza krowa w stadzie i nazywa się Katarynka.
Zwierzęta już zjadły i czekają na wyjście z obory na pastwisko. Gospodarz otwiera wrota i całe stado wychodzi. Krowy mają wytyczoną drogę na pastwisko pastuchem elektrycznym. Historia powstania rasy polskiej czarno-białej jest ściśle związana z tym miejscem i historią hodowli w tym gospodarstwie. Ojciec pana Czesława, pan Mieczysław, założył swoje gospodarstwo na początku lat 80. Wtedy dostał od swojego ojca 3 sztuki czarno-białych krów, dokupił jeszcze 2 sztuki. I tak od 5 sztuk i 5 hektarów ziemi zaczęła się hodowla, a stado stale się rozrastało. Na początku lat 90. ojciec przeszedł na rolnictwo ekologiczne. W programie zasobów genetycznych pierwszą rasą była rasa polska czerwona, którą hodował pan Piotr Rydel z Rumiana, sąsiad pana Mieczysława. Notabene także tam kręcimy filmy o rasach zachowawczych. Pan Mieczysław Kulczyk był świadomym hodowcą i wiedział, że ma bydło w starym typie. Zaczął pisać do Ministerstwa Rolnictwa w sprawie utworzenia zasobów genetycznych dla tej rasy. Hodowca zawsze utrzymywał własne byki, żeby nie trzeba było korzystać z nasienia HF-ów. W końcu się udało i powstała taka rasa oraz program zachowawczy. Zwierzęta pana Mieczysława weszły w pierwszej kolejności do programów zasobów genetycznych.
Została stworzona specjalna komisja, która przyjeżdżała do rolników, którzy hodowali bydło i sprawdzała, czy ich bydło przypomina z pokroju i budowy typ polski czarno-biały. Jeśli tak, to stado wchodziło w program. Stado już prawie dotarło na łąkę. Wystarczy skręcić i zejść ze wzgórza. Krowy są w typie kombinowanym, mleczno-mięsnym. Jest to rasa długowieczna. Przykładem tego jest krowa Klocia, która już ma swoją 14. laktację i ma ponad 16 lat, a jej rekord mleczny padł w trzeciej laktacji, dała wtedy 5150 kg mleka. Kalipso dała 5350 kg mleka w siódmej laktacji. Kareta dała 5700 kg mleka w trzeciej i siódmej laktacji. Koszulka w swojej rekordowej laktacji dała 6150 kg mleka w piątej laktacji. Katarynka miała najlepszą siódmą laktację, dała wtedy 5850 kg mleka. W średnim stadzie krowy dają około 4000 kg mleka, ale żywienie jest bardzo ekstensywne.
Ile ma?
A przed nami idzie najstarsza krowa w stadzie, Katarynka.
No.
Kusza. Ona trochę po wycieleniu.
Kusza.
Po zmianie paszy, jak na pastwisko poszła po wycieleniu, jakoś tak kurczę przychorowała trochę.
Ale ładne wymię ma.
Ona jest ogólnie bardzo ładna, nie? Ten, tylko jakaś tak problemy trawienne trochę miała.
Oj,
Nie wiem, czy zauważyliście, ale pan Czesław zna wszystkie sztuki w swoim stadzie z imienia i zna ich życiorys. Przepytałem go wyrywkowo z większości krów i moim zdaniem zdał. Bardzo cenię sobie takich zaangażowanych hodowców, którzy znają swoje zwierzęta i nie traktują ich jak przedmiot do zarabiania pieniędzy. A stado już dotarło na pastwisko.
Najstarsza krowa w stadzie, 16 lat. Jak ona? Nie kukułka, tylko jak? Klocia.
Na łące zasiana jest trawa kupkówka. W pierwszym pokosie lub wypasie wyprzedza ona inne gatunki pod względem wzrostu. W późniejszych wypasach nie rośnie już tak szybko i nie ma problemu z przerastaniem. Swój udział procentowy zwiększa koniczyna biała. Całe stado liczy ponad 200 sztuk zwierząt, krów jest 80 sztuk, w tym w programie zasobów genetycznych jest 75 sztuk. Jałówek jest około 110 sztuk i 7 buhajów rozpłodowych. Całe gospodarstwo zajmuje 95 hektarów, z czego 35 hektarów to zboża, a 60 hektarów to użytki zielone na gruntach ornych. Pan Czesław całe gospodarstwo prowadzi sam. A my idziemy odwiedzić stado jałówek na wypasie. Jałówki są tu podzielone na kilka grup wiekowych, każda trzymana osobno.
<laughs> Te fajne są. Mićki.
W tym stadzie przebywają jałówki do 2 lat.
Tu jest 30.
Chyba równo 3, nie, czy 31.
Gospodarstwo jest ekologiczne. Latem krowy są karmione śrutą zbożową z własnych pól i są wypasane. Zimą zwierzęta dostają siano kiszonkę z traw i motylkowych, siano i śrutę zbożową. A koło zabudowań chodzi krowa Bambi, ma swoje przywileje. Teraz odwiedzamy stado 25 najstarszych jałówek powyżej 2 lat. One chodzą w haremie z buhajem kumplem. On genetycznie świetnie pasuje do całego stada, pochodzi z nasienia z lat 80. Ma 80% krwi ZB. Za chwilę rozpocznie się karmienie jałówek, zwierzęta zaczynają głośno ryczeć, niecierpliwią się. I się doczekały, teraz najważniejsze jest jak najwięcej zjeść. Hodowca uważa, że jałówki powinny być dobrze wyrośnięte przed pokryciem ich, dlatego do buhaja trafiają w wieku powyżej 2 lat. Jałówką nazywamy samicę bydła domowego w wieku powyżej 6 miesięcy do pierwszego wycielenia. Kumpel jest buhajem wyhodowanym z nasienia z lat 80., dlatego tak dobrze pasuje do wszystkich krów.
Tam w latach, w okolicach 2010 roku jeszcze można było kupić resztki takiego nasienia, nie? I nawet zresztą jeszcze w kontenerze mam 30 sztuk takich właśnie, 3 byki po 10 sztuk, po 10 porcji mam właśnie takich byków z lat 80. jeszcze. I to tak trzymam na czarną godzinę, żeby sobie właśnie w przyszłości jakieś rozpłodniki wyhodować z tego.
Teraz odwiedzamy młodsze jałówki, które mają ponad rok.
Ale to są te same, co tam były na górze z bykiem, czy młodsze, czy jakieś inne?
Nie, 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 to są młodsze. To są młodsze.
Młodsze, one są niezacielone jeszcze, co?
One są jeszcze nie zacielone. One są trochę ponad rok mają.
Ale dużo nawet jak
I kolejne stado jałówek, te są najmłodsze, każda grupa jest trzymana osobno.
Czekaj. Czekaj. Wypadł.
Zwierzęta już nie mogą doczekać się karmienia, wszystkie poleciały za hodowcą, który trzyma worek karmy. W tej oborze są krowy wysokocielne, są blisko domu, gdzie pan Czesław ma na nie oko i w razie trudnego porodu może pomóc.
A ty tak jeszcze masz podzielone jakoś.
Tak, te są najwyżej cielne, bo że tak powiem, trochę więcej śruty przed wycieleniem dostają i jeszcze taką tam mieszankę glikolu propylenowego z gliceryną, żeby, że tak powiem, energii nabrały, żeby były przygotowane lepiej do porodu.
W tym gospodarstwie jest aż 7 buhajów. Wydaje się, że to jest bardzo duża liczba jak na jedno gospodarstwo, ale chodzi tutaj o zabezpieczenie genetyki. A na pastwisku dokazuje kumpel.
A przed nami stoi klejnot, ma 12 lat, jest to stuprocentowy ZB z pełnym rodowodem. Ten jasny to Kares, obok stoi doktor, jest to młody buhaj.
To jak się nazywa?
Gospodarstwo jest samowystarczalne pod względem genetycznym. Poszczególnym krowom są wybierane buhaje z tego stada, ale o odpowiedniej genetyce, tak aby nie było krycia wsobnego.